Dzień dobry. Dzisiaj krótki tutorial dotyczący oprogramowania Capture One. Do nagrania tego tutorialu sprowokował mnie pewien komentarz pod jednym z odcinków kursu. Komentarz dotyczący ogólnie rzecz biorąc wykonywania kopii zapasowej katalogu. No więc dzisiaj krótko na temat kopii zapasowej. Po pierwsze, co to jest kopia zapasowa? No to myślę, że wszyscy wiedzą, ale gdyby ktoś nie do końca jeszcze wiedział, to jeżeli mamy katalog i wiemy, że w naszym katalogu przechowywane są wszelkiego rodzaju informacje dotyczące edycji naszych plików, wszystkiego, co związane jest z naszymi zdjęciami. O katalogu zresztą szeroko mówiłem w poprzednich odcinkach mojego kursu. Bardzo często też w katalogu są zaimportowane zdjęcia, chociaż mogą one również być w innej lokalizacji, a jedynie w katalogu będziemy wskazywali, gdzie są oryginały zdjęć. Może być i tak, i tak. To warto co jakiś czas zrobić kopię zapasową całego naszego katalogu, no na przykład na wypadek jakiegoś uszkodzenia sprzętu, dysku twardego, wszystko jedno, co się może złego wydarzyć, czasami kradzież, czasami jakieś nieszczęście losowe. No i nawet jeśli nie stracimy oryginałów zdjęć, to stracimy cały nasz dorobek, jeżeli chodzi o pracę, edycję nad tymi zdjęciami. Dlatego dobrze jest taką kopię sobie robić. Dobrze jest, żeby ta kopia była zapisywana w innym miejscu niż nasz katalog, ten oryginalny, ten zasadniczy. No właśnie po to, że jeśli zepsuje się nam dysk, co się potrafi zdarzyć, no to żebyśmy nie stracili katalogu razem z jego kopią zapasową. Często bywa też tak, może nie często, ale zdarza się też tak, że katalog ulegnie jakiemuś uszkodzeniu. To tylko plik na dysku, więc on również może się w jakiś tam sposób uszkodzić. Na przykład przy gwałtownym zaniku zasilania, czy przy jakimś innym zdarzeniu, przy którym zapis na dysku spowoduje jakieś błędy. Tak? I potem może się okazać, że nie uruchomimy katalogu, mimo tego, że dysk jako taki nam się nie zepsuł. No, tych przypadków może być wiele różnych. Ja nie chcę tutaj czegoś jeszcze dodatkowego wymyślać. Tak czy inaczej zachęcam do tego, żeby taką kopię zapasową katalogu robić. Domyślnie nasz system CaptureOne upomina się, czy może upominać się o to, żeby taką kopię katalogu zrobić. Czasami to jest fajne, bo nie musimy sami o tym myśleć. Czasami jest to denerwujące, jeżeli za często nam się system upomina, a czasami w ogóle tego nie lubimy, bo chcemy mieć sami kontrolę nad tym, kiedy, co i gdzie zapisujemy. Więc dzisiaj powiem parę słów o kopii zapasowej katalogu. Zapraszam. Jeśli mówimy o katalogu CaptureOne, czyli tym miejscu, w którym zapisywane są wszystkie informacje związane z naszą pracą w programie CaptureOne, z edycją, z opisem zdjęć, a czasami również z samymi zdjęciami, to domyślnie katalog w rozumieniu CaptureOne zapisywany jest w naszym takim dedykowanym katalogu ze zdjęciami. W środowisku Mac mamy obrazki czy Photos, w Windows pewnie katalog zdjęcia. I tutaj mamy pliki katalogów, zdjęcia wszystkie, mój główny katalog i jakiś taki roboczy, chwilówka, więc tu jest plik katalogu. Pliki katalogów CaptureOne mają rozszerzenie kokatalog. No i jak widzicie, taki pełny katalog potrafi zająć bardzo dużo miejsca na dysku. Ten mój ma ponad 154 GB, no bo w nim są również podglądy zdjęć pozwalające na pracę na zdjęciach nawet wtedy, kiedy nie mamy oryginalnych plików ze zdjęciami. Możemy również tam częściowo tą pracę wykonywać. Jeżeli otworzymy sobie CaptureOne, to on oczywiście otwiera się w ramach tego katalogu, na którym pracowaliśmy ostatnio. Wczytuje nam obrazy. W zależności od tego, jak duży jest nasz katalog, to wczytywanie może zająć trochę więcej czasu. No i otwiera się domyślnie na ostatnim edytowanym przez nas zdjęciu.
W menu plik, kiedy zakładam nowy katalog, to mogę wskazać, w jakiej lokalizacji ten katalog ma się zapisywać. No i tutaj mogę zmienić to domyślną lokalizację i na przykład zapisać na jakimś zewnętrznym dysku, czy w jakimkolwiek innym dowolnym miejscu. W tym katalogu po otwarciu zachowane są, jak widzicie, wszystkie operacje na zdjęciach. Tutaj były jakieś zmiany jasności, niewielka zmiana ekspozycji, ale było też kadrowanie, to widzimy tu na podglądzie. Tu jest zresztą informacja w postaci tej ikonki, że było to zdjęcie w jakiś sposób edytowane. Mamy tu również jakieś oznaczenie tagiem koloru. Możemy sobie w katalogu, kiedy jesteśmy w tym folderze ze zdjęciami, powiedzieć: pokaż mi wszystkie te, które mają tag czerwony. Więc te wszystkie rzeczy są w katalogu zapisywane. Podobnie jak właśnie te operacje, możemy je zresetować, jeżeli coś było wykonywane. Tak, możemy ponowić. I jak zamkniemy nasz program, to po pierwsze pojawia nam się komunikat o tym, żeby zrobić kopię zapasową katalogu. No ale kiedy on się pojawia? Pojawia się wtedy, kiedy minie ten okres czasu, który mamy ustawiony, żeby nam system przypominał po upływie tego czasu, żeby zrobić kopię zapasową katalogu. Na razie nie będę tej kopii robił, powiem nie teraz. No i otworzę jeszcze raz mój program CaptureOne, żeby zobaczyć, że to wszystko, co było robione do tej pory, będzie zachowane i otworzy nam się znowu w ostatnim używanym katalogu i na tym zdjęciu, które jako ostatnie było edytowane. No dobrze. Po pierwsze, co zrobić, żeby system nie przypominał nam o tym, że jak zamykamy program, to pojawia nam się okienko, które każe nam robić kopię zapasową. Tu już mam informację, że od ponad 25 dni tej kopii nie zrobiłem. Oczywiście tu też mogę wskazać, gdzie ta kopia ma się znajdować. Przy okazji mogę sprawdzić integralność katalogu i zoptymalizować ten katalog, żeby zajmował mniej miejsca na dysku. Mówię nie teraz. Jeszcze raz otworzę mój CaptureOne.
Ja mam z kilkunastu lat zdjęcia w katalogu, więc one nieco długo się odpalają. No okej. Gdzie możemy ustawić parametry związane z zapisywaniem kopii zapasowej? Menu CaptureOne, ustawienia i tutaj w sekcji ogólnej mamy opcję Kopia zapasowa katalogu. Po pierwsze możemy ustawić, jak często system ma nam przypominać przy zamykaniu programu o tym, żeby zrobić kopię zapasową. Ja mam ustawione raz w tygodniu, ale możemy powiedzieć, że zawsze jak zamykamy, niech nam przypomni, żeby zrobić kopię zapasową. No wtedy, kiedy bardzo dużo pracujemy na tym programie, kiedy edytujemy bardzo dużo zdjęć w ciągu dnia, no i wtedy awaria katalogu może spowodować, że stracimy dużo pracy, nawet jeżeli jest to praca jednodniowa. Raz dziennie, raz w tygodniu, raz w miesiącu albo nigdy. Jeden z komentujących zapytał właśnie, gdzie ustawić opcję, żeby nie przypominał przy każdym zamknięciu, żeby robić kopię katalogu, bo to w jakiś tam sposób, domyślam się, irytuje. Więc jak tu ustawimy sobie nigdy, to system przy zamykaniu nigdy nie będzie nas pytał, nie będzie nam przypominał o kopii. Ja oczywiście zalecam, żeby te kopie robić. Jeżeli nam to przeszkadza, no to musimy o tym pamiętać sami, ale ustawienie takiej opcji przypominania myślę, że nie jest niczym złym. Tu możemy również wskazać lokalizację, w której ta kopia ma się dokonywać. Dobrze jest, żeby kopie katalogów były przechowywane na innym dysku niż sam katalog, bo jeżeli kopię katalogu zapiszemy sobie na tym samym dysku, co oryginalny katalog ze zdjęciami, a dysk ulegnie uszkodzeniu, no to po co nam kopia, która też będzie na tym samym dysku? Więc dobrze jest sobie taką kopię katalogu zapisywać na jakimś innym dysku, na przykład niech to będzie work disk. No i mówimy otwórz. To widzimy, że ta lokalizacja jest w tym miejscu. No i powiemy OK. Teraz wychodząc z mojego programu CaptureOne, system nas zapyta o tą kopię, bo nie było robione 25 dni, a ma się nas pytać co tydzień. Lokalizacja kopii jest na work disk, bo tam ustawiłem na zewnętrznym dysku i mówię zrób kopię zapasową. Wykonywanie tej kopii troszkę trwa, ale nie jest to proces jakoś specjalnie długotrwały. Proszę zauważyć, przy moim bardzo dużym katalogu już się to wszystko zdążyło zapisać. Mogę powiedzieć, pokaż mi to w programie Finder. No i rzeczywiście mam tutaj zdjęcia wszystkie jako katalog DB 600 megabajtów, kopia mojego katalogu.
No i powiem OK. Jeśli teraz otworzę CaptureOne i będę chciał go zamknąć, no tak się domyślacie, on już się nie upomni o kopię, ponieważ została przed chwilą zapisana, a w ustawieniach mam ustawione, że ma się pytać raz w tygodniu. Więc oczywiście teraz, zamykając CaptureOne, tego pytania nie będzie. No i opowiedzieliśmy sobie o kopii zapasowej katalogu, o wykonywaniu tej kopii i o wszystkich elementach z tym związanych. Króciutko, jak na mnie, dlatego to tutorial, a nie typowy odcinek kursu. Proszę o komentarze, proszę o jakieś uwagi i inne pytania. Jak będę umiał, to będę na nie starał się odpowiadać, albo w postaci komentarzy, albo w postaci jakichś odcinków nowych, albo w postaci tutoriali. No i oczywiście nieustająco proszę o polubienia, subskrybowanie i polecanie mojego kanału. Tym razem też, ale w ogóle trzymajcie się i życzę udanych kadrów. Cześć!